Cześć, witajcie z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet, a dzisiaj testujemy sobie pakiet sezonu piętnastego. E, ja ogólnie wróciłem z wakacji i mam troszeczkę katar i się przeziębiłem, więc jak coś wybaczcie za mój głos i w ogóle. Możecie zostawić łapkę w górę, jedna łapka w górę to jeden procent szans, że wyzdrowieję i nie będę mieć tego kataru, bo naprawdę katar w wakacji to jest najgorsza rzecz na świecie i chyba to dobrze wiecie, więc no niestety ogólnie jestem na koncie Kokilato, e, no która ma naprawdę dużo diamentów, trzydzieści dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, to jest ogromny wynik, ja nie wiem, jak ona to zdobywa, no po prostu szalona, szalona. Jak nie subskrybujesz tego kanału, to możesz zostawić suba w tym właśnie momencie, szary przycisk, będę ci mega wdzięczny. Dobra, lecimy sobie do wiadomości, bo chyba to właśnie jest wiadomość od Penny Pandory. Mamy właśnie pakiet V I P Sunny Siesta i mamy cztery fajne rzeczy i w sumie pakiet mi się naprawdę mega, mega podoba. Piesek jest y, spoko, w sensie nie jest najlepszy, ale nie jest taki zły, naprawdę jest okej. Drugi to jest y, samochód, który naprawdę mi się podoba, jest taki fajny, no, naprawdę spoko. Trzeci to jest taki e, jeżdżący, no jakbyśmy jechali sobie na, na, na piesku, siedzieli na piesku. Troszeczkę dziwne, no ale takie coś jest. Oraz rożek lodowy, to jest chyba klocek z tego co Kokila to mi mówiła, więc ogólnie pakiet mi się podoba, ale zobaczymy, zobaczymy jak to jest w praktyce. Tu w ogóle mam jakiegoś nowego, nowego mieszkańca, kuzyn Matia, nie wiem, o co z tym chodzi, może zrobię odcinek z tych misji, bo chyba są jakieś misje. O, tu mamy rożki lodowe, o, to nawet jak ktoś nie ma pakietu, to może sobie sprawdzić. E, szczerze, e, rożki no nie wyglądają za bardzo ładnie, bo wyglądają jakby, jakby lewitowały w powietrzu, a nie siedziały na klocku. W sensie nie, nie siedziały, tylko wiecie, no po prostu, no to nie wygląda jakoś zbytnio za ładnie. Na pewno mamy co nowego, to mamy te auto. Jestem mega ciekawy, jak te auto wygląda, bo z tej strony, no jest po prostu fajne, takie naprawdę, ej, patrzcie to, ej, kozak, mi się to w sumie podoba. Przecież z tyłu takie średnie, ale z przodu, no normalnie Mikalo Driver. Mogę zmienić kolor, ale nie mogę zmienić koloru samochodu, niestety szkoda, bo bym chciał na przykład niebieski samochód. Niestety jest tylko czerwony, ale możemy zmienić, o, buty tutaj mamy, patrzcie, fajnie to wygląda, zobaczmy sobie, dali sobie niebieski, o, no i to jest koks i można sobie zmienić siedzonko, no na przykład takie, no niebieskie będzie ładne, no ładne takie, chociaż troszkę się zlewa, więc jednak może na przykład takie, o, o, takie, o, takie podobne do koloru z auta, takie ładne. E, niestety nie można zmienić butów, to jest smutne, no bo same czerwone buty, no to tak średnio, ale ogólnie autko przedstawia się bardzo fajnie. No i uwaga, wow, ej, spoko, patrzcie, samochód na blockstarplanet, patrz jaki drift robi, drift, dud, dud, no spoko, w sumie spoko, spoko, no, nie, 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 nie wiem, co mam powiedzieć, fajnie, ogólnie takie autko, pewnie też ma fajne dźwięki, ale teraz dźwięków nie mam włączonych. Fajnie skręca, to naprawdę na plus, że skręcanie nie jest takie nudne, tylko takie, no drive, drive me, move me, drive me, czy dokładnie tak, Mikalo tutaj drive'uje, patrzcie na to, super autko.
Jak wam się podoba, to napiszcie w komentarzu. Ja oceniam to tak na osiem na dziesięć, ponieważ tył auto jest taki troszeczkę mech, ale z przodu no naprawdę wygląda kozacko oraz te drifty e, mi się szczerze podobają, więc e, naprawdę kozak. Więc lecimy do kolejnej rzeczy. No to sobie po prostu zmienimy, edytujemy i sprawdzamy kolejną rzecz, a kolejną rzeczą e, jest ten właśnie Mastiff, taki piesek, no piesek jak piesek, nie wygląda jakoś zbytnio wow, ale taki troszeczkę taki płaski, płaska twarz, ale taki no troszeczkę smutny, no on jest smutny, że nie zostawiliście, a jak zostawiliście łapkę, no to, no to będzie szczęśliwy. Możemy zmienić mu chyba kolor oczu, o, takie czarne są całkiem spoko, a na przykład yy, niebieskie. No, niby spoko, ale nie do końca pasuje, ale niech będzie taki oryginalny y, pieseczek. Y, tylko pytanie teraz, jakie takie, aha, chyba to są do spodni, do spodni, do spodni, no dobra, damy sobie tak czarne dla beczki, ma takie kozaki brązowe. Okej, z tyłu no wygląda to tak no, dosyć średnio, ale w sumie animacja jest fajna, fajna animacja tego, bo czuć, czuć po prostu to, że jakby, y, jakby no jeżdżę na czymś i na czymś żywym jakby i naprawdę fajnie, fajna animacja, ogólnie mi się podoba, jest taka płynna. Więc koks, no piesek jak piesek, taki no całkiem groźny, ale taki ma fajny łańcuch driperski, więc ogólnie oceniam yy, no tak siedem na dziesięć, bo ma fajną animację, ale ogólnie wygląd tego zwierzaka mi się niezbyt podoba. A ogólnie bym prawie zapomniał o tym, że no przecież jeszcze jest zwierzak do testowania. Tylko gdzie on jest? To jest ten zwierzak, aj, ale słodki, taki troszeczkę wygląda jak maltańczyk troszeczkę, ale mega taki malutki, w sensie taki nie jest w ogóle szeroki, jest taki bardzo mini mini, ale w sumie bardzo, bardzo słodki. Nie wiem dlaczego nazwali go pizza albo ją. Ogólnie jest też fajna funkcja, że można teraz zmienić sobie e-mail na B S P, to jest spoko rzecz i fajnie, że to modzi wprowadzili. E, ej, ale słodki, ale słodki piesek, ej, patrzcie, jak on fajnie skacze, ale chodź tu piesku, dobra, taki, ale no animacja jak animacja, nie jest jakaś zbytnio wow, ale sobie stestujmy jego animację. No nie, no teraz pizza ślatania, no co ty robisz, piesku, piesku, piesku. Daj mi na początku stestować twoje wszystkie animacje. Słodko skaczesz, spoko. Kręcie, no to jak kręcenie tutaj. Mm, okej, wąchaj, no wąchaj jak typowy pies, no w sumie to pies, tak? Ej, no hal, ej, ej, do zostaw, ej, czemu ty, Jezu, ten kotek jest większy od takiego pieska, co to jest, halo, jak tak ma, jak tak może być? Ugniataj, o, to całkiem y, słodkie i pomachaj, no pomachaj, nie wiem czy pieski machają, ale no ale uznajmy, że jesteś git pieskiem, e, więc w nagrodę y, piesku dam ci tutaj e, nagrodę, którą chcesz, bo, bo, bo chciałeś, albo już nie chcesz, nie wiem, ale e, na pewno chcesz, żebym z tobą polatał, e, więc proszę bardzo, Peach czacuje teraz z zadowoleniem, no jest elegancko, widzowie. No i jeszcze został nam ten ostatni klocek, no który już w sumie widzieliśmy na początku odcinka. Co to je? Eee, what? O, co to, co to za... Nie, pierwszy raz to widzę, o co chodzi? Czy ktoś mi może napisać w komentarzu, co mi ominęło na B S P, bo jakby...
Tego w ogóle nie widziałem. Co? What? Od kiedy takie coś jest? To w ogóle te takie, e, no takie, wiecie, wizytówki, w sensie takie, takie mm, pocztówki, co są właśnie na wakacjach na przykład, nad morzem, że można sobie właśnie wybrać i, i kupić, więc wow, nie spodziewałem się tego, że B S P takie coś wprowadzi i można na tym nawet skakać, widzowie, można na, nawet na tym skakać, więc parkury, ale od kiedy to jest, widzowie? Czy to jest z tego poprzedniego sezonu? Bo jakby nie wiem, nie pamiętam w ogóle, żeby takie coś było. Co to jest? Mama Floria, okej. Chcesz coś jest straszna chudzinka z ciebie, ojeju. Yy, najadłem się, yy, pani, więc ja podziękuję. O, te klocki są bardzo ładne i ta w ogóle pizza jest też fajna. Yy, I ogólnie mamy właśnie w Kole Fortuny yy, taki właśnie przedmiot dolny. Fajnie on wygląda, więc sobie sprawdzimy. Ej, fajnie to wygląda, taka latająca pizza, troszeczkę w stylu jak dywan, jaki taki latający, ale to jednak tutaj mamy pizzę, bo ogólnie ten sezon jest taki mega włoski, nie wiem, tak bym powiedział. E, ogólnie ten sezon jest mega, mega długi, pięćdziesiąt dwa dni, nie wiem dlaczego aż taki długi, pewnie dlatego, że to jest po prostu do końca wakacji, ale no troszeczkę dziwne, że taki, taki jest wakacyjny Nexus, ponieważ imo nie do końca wygląda, wygląda na wakacyjny. Chociaż no jest ta woda, ale nie wiem, jakoś, jakoś po prostu ogólnie wygląd mi się jakoś nie kojarzy z wakacjami. Chyba że po prostu są takie wakacje we Włoszech i w ogóle, nie wiem, naprawdę. <laughs> E, mamy kawałek pizzy, który jest mega ładny. Akurat ta broń im wyszła i nie wiem, chyba większość to powie, że im wyszła, bo naprawdę ładnie, ładnie, po prostu ładnie graficznie jest to zrobione. Ym, mi się szczerze podoba i jest fajnie to zrobione i pasuje w ogóle y, z tą pizzą, więc Koło Fortuny jest takim jakby kompletem. No ten komplet naprawdę bardzo ładnie do siebie pasuje, y, więc polecam. I mamy zwierzaka Roma, który jest pomidorem. Mm, jakby siedemset pięćdziesiąt ticketów za zwierzaka, który jest pomidorem. Y, ogromne badziewie, wygląda on po prostu źle, mi się szczerze nie podoba. Jest, jest oryginalny. Co? I kunia miała czterysta biletów? Co? Co jest? I kunia. Bo ona miała zwierzaka, miała te nóżki, miała to, o, ta paletkę musimy sobie, musimy sobie zobaczyć i ale fajna, ale że miała czterysta biletów. Ojoj, to ci współczuję, bo mo mogłabyś sobie kolejnego zwierzaka kupić, a tak to, no niestety, to możemy wydać w sumie ci na, na te spraye kurczące, no bo w sumie na nic innego nie wydasz, a lepiej chyba sobie wydać niż nie wydać. Sorry, Ikunia. I w sumie to na tyle z tego odcinka, dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach, także papatki.